Szczęść Boże, siostry i bracia. Pedro Regis, Anguera, Brazylia, 22 czerwiec 2021 roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, przyjmijcie prawdę mojego Jezusa. Prawda zawsze będzie światłem, które będzie oświecać Kościół mojego Jezusa w trudnych chwilach. Waszą wielką bronią, obroną jest prawda. Idźcie ku przyszłości, w której fałszywy Kościół rozsieje wielki zamęt, by oderwać od prawdy jak największą liczbę kapłanów i osób konsekrowanych. Eucharystia będzie pogardzana przez wielu i ból będzie wielki dla mężczyzn i kobiet wiary. Zginajcie swoje kolana na modlitwie. Kto idzie z Panem, ten zwycięży. Nie wycofujcie się. Naprzód, bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Komu pozwala zdrowie i czuje przynaglenie Ducha Świętego, zachęcamy do postu, najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki. Kto nie ma takiej możliwości, niech prosi Maryję o światło, co w jego życiu może stać się darem złożonym naszemu Ojcu jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje.
Do czego zaprasza cię Maryja, siostro i bracie? Może chce cię poprowadzić za rękę drogą ograniczenia twojego drogocennego czasu poświęconego telefonowi, filmom, serialom, internetowi, zaspokajaniu własnego niczym nienasyconego ja, koncentracji na sobie, na życiu dla przyjemności. Może na nowo chcę ukazać Tobie wartość niedoskonałej rodziny, ale Twojej rodziny, Twojej żony, Twojego męża, dzieci, rodziców, przyjaciół, sióstr i braci. Z jakim światłem przychodzi do Ciebie Twoja miłująca mama, Maryja? Mama zaprasza Cię do hojności w Twych darach, ale nie tak, jak Ty chcesz, ale tak, jak ona Cię do tego zaprasza. Czy masz siłę, by to odkryć? Dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję. Tak by zgodnie z wolą Boga, Ojca, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. Módlcie się, byśmy dalej w woli Bożej prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.